Elden Ring Shadow of the Erdtree to coś jak powrót do domu po długiej podróży. I tak się czułem, kiedy na zamkniętym pokazie w Paryżu zasiadłem do ogrania tego tytułu. Szef kuchni Miyazaki serwuje nam więcej tego samego z paroma nowymi przyprawami. Pójście na łatwiznę? Otóż nie. Tak podany Elden Ring wciąż smakuje wyśmienicie. Shadow of the Erdtree zapowiada się na znakomity dodatek, tyle że nie będzie rewolucji. Zresztą, który dodatek do Soulsów wymyślał koło na nowo? Po prostu czeka nas kolejna wielka przygoda w ziemiach pomiędzy, z paroma udogodnieniami i niuansami. Trzeba przyznać, że Namco Bandai umie zadbać o oprawę pokazu. Ściągnęło dziennikarzy do paryskiego klasztoru. Nie dało się wybrać lepszego miejsca na ogrywanie Elden Ringa. To tak metalowe jak koncert Judas Priest. W Shadow of the Erdtree nie znajdziecie zbyt dużo nowości mechanicznych. Te, które wprowadzono, są jednak całkiem konkretne. Miyazaki dosypał nam do mieszanki dwa typy znajdziek. Polujemy na nie podobnie jak na złote nasiona. Jedne odpowiadają za przyrost siły i odporności naszego zmatowieńca, drugie za wzmocnienie towarzyszy przyzywanych z prochów. Oczywiście dalej zbieramy runy, ale ich znaczenie nieco wypłaszczono w obrębie nowej krainy. Tu liczą się właśnie nowe znajdźki. Trzeba przyznać, że robią robotę na kilku poziomach. Uzależniają rozwój i moc naszej postaci od eksploracji, ładnie wpisują się w lore i wspierają interakcje ze światem. Są też ciekawym urozmaiceniem. Wymagają zmiany sposobu myślenia o postaci i cyferkach, choć odrobinę. To bardzo zeldowe rozwiązanie, całkiem mi się podobało. Cenię sobie gry, które nagradzają za zwiedzanie. Jest to też bezpieczne dla purystów. Nie zaburzy wam balansu w pozostałych obszarach, bo działa tylko w lokacjach z dodatku. Nowe elementy wyglądały na pokazie na szalenie dopracowane i przemyślane. Nowi wrogowie już przez sam wygląd i zachowanie rozbudowują tło fabularne i generują kolejne pytania. Czy utkani z cienia wojownicy i kapłani to biedni głupcy, którzy kroczyli za Miquellą jak za zbawcą? Czy to ta kraina ich tak zmieniła? To była właśnie myśl, która mi towarzyszyła. A poza tym te cienie potrafią dać się we znaki, przynajmniej co większe i bardziej agresywne. Podstawowe mięso armatnie służy do ostrzenia miecza. Wszystko inne okazuje się radykalnie efektywne w spuszczaniu nam łomotu i wygląda obłędnie. Zarówno wrogowie humanoidalni, jak i ci posiadający nieco więcej odnóży wywołują lekkie ukłucie niepokoju. Sugerują, że znowu zabrnęliśmy do złego sąsiedztwa. Poziom trudności też skoczył do góry. Może nie przerażająco, ale wyraźnie. Wrogowie są do ogrania, trzeba się jednak przyłożyć. Co mocniejsi, regularni wrogowie potrafią dać popalić i rzadko odpuszczają. Bossowie są szybcy, agresywni, mają mocne ataki obszarowe i bezpośrednie. Podczas pokazu mogliśmy obić dwóch z nich. No, przynajmniej ja do tylu dotarłem. Gdyby Miyazaki stał gdzieś za kurtyną i słyszał nasze okrzyki zachwytu, pomyślałby pewnie: lubię dźwięki.
Jeśli nie chowacie w szafie O P bohatera, to szykujcie się na konkretną przeprawę i bardzo intensywne pojedynki. Jeńców nie będzie, żaden nie dożyje, ale na pewno nasycicie tymi starciami sadomasochistyczne zapędy. Walki są trudne, ale tą trudnością znaną z wszystkich poprzednich dodatków do gier From Software, czyli parę razy walniecie padem o ścianę, ale będziecie chcieli przejść naprzód. Z perspektywy trwającego trzy godziny pokazu pewien problem stanowiły predefiniowane buildy postaci. To, co Namco udostępniło nam do zabawy, czyli wojownik, szermierz i mag, było zbyt jednotorowe. Mogliśmy wprawdzie respekować, ale w arsenale mieliśmy głównie nową broń do klikania. Trzeba przyznać, jest niezła i wprowadza ciekawe manewry. Grałem rycerzem nastawionym na zręczność i wymachiwaniem lekkim, szybkim Greatswordem, którym operowało się momentami jak szpadą. Ataki specjalne i kombosy wyglądały jak wyciągnięte z poetyckiego starcia z anime o szermierzach. I dobrze. Nowe Greatswordy i Ultra Greatswordy, którymi się bawiłem, dawały mnóstwo frajdy. Nie były jednak aż tak efektywne jak mój standardowy zestaw narzędzi. Nie do końca pasowały do mojego stylu gry, ale myślę, że po większym oswojeniu jedno z nich wciągnąłbym w poczet ulubionego arsenału. Po prostu walka nimi wymaga więcej uwagi. By przyspieszyć progres, pobiegłem po Bloodhound Fang, jedno z moich podstawowych narzędzi pracy. Choć oczywiście nie jest ulubione, to nie Blasphemous Blade. Nubski Hubert kontratakuje. Do repertuaru krzywdy dołącza nowa forma uzbrojenia. Wściekłe pięści Miyazakiego. Rozmaite rękawice do walki wręcz pozwolą wam spełnić fantazję o graniu mnichem, albo Jean-Claude'em Van Damme, albo też Bruce'em Lee, albo Batmanem z serii Arkham. Nie mogłem oprzeć się temu ostatniemu skojarzeniu. Gdy wyobraziłem sobie bohatera, który będzie biegał w pancerzu Nocnej Kawalerii, to już w ogóle Arkham City się kłaniało. Ostatecznie najważniejsze jest, że walka wręcz wygląda na mięsistą, widowiskową i wciska niezłe obrażenia. O to w Eldenie chodzi. O balans między frajdą, omłotem, a efektywnością gracza. Przyznam, odpuściłem zabawę nową magią, bo to nie moja bajka, a chciałem wycisnąć z gry ile się dało. Dziennikarze skupiający się na takim buildzie wyglądali jednak na zadowolonych i używali mniej przecinków. Wymyślony, kryjący się za kurtyną Miyazaki, nie był z nich aż tak zadowolony. Jak widzicie, będzie czym się bawić. Nowe żelastwo, nowy aspekt rozwoju postaci, nowi wrogowie. A jednak to dalej stary, dobry Elden Ring, do którego dodano ozdobniki. Bo to, co tu opisałem, to głównie bajery, które docenią wyjadacze. Błyskotka dla nowych też się jednak znajdzie. Grę dalej otacza aura przygody oraz wędrówki przez mękę. I dalej wygląda obłędnie. A może nawet jeszcze lepiej. Widoki, których doświadczyłem, zwalają z nóg. Niby to wszystko już widzieliśmy, ale jednak Jednak wszystko jest takie bardziej. Każda lokacja kryje przed nami jakiś narracyjno-wizualny szczegół, nad którym możemy się pochylić i zastanowić. Zawsze znajdziemy coś, co urozmaica krajobraz i rodzi kolejne jak i dlaczego. Jest bardzo gotycko i baśniowo. Czułem się, jakby From Software zafundowało mi wycieczkę po malowidłach Kaspara Dawida Friedricha i nawet przeświadczenie, że obcujemy z bardziej upiornym odpowiednikiem Limgrave, nie przeszkadzało w chłonięciu aury, bo to nie jest kopia, to dopełnienie, artystyczne domknięcie ramy i brakujący element płótna. Najmniej mogę powiedzieć o fabule. Zaczyna się równie enigmatycznie i poetycko jak wstęp do każdego wątku, który ogrywaliśmy w Elden Ringu. Po ubiciu Moga ruszamy śladem Miquelli. Półbogów łączyła bardzo toksyczna relacja, co w krainach pomiędzy równa się regularnej środzie. Wiemy tyle, że brat Maleni rozpaczliwie próbuje porzucić swoją naturę. Chce też odciąć się od rządzącego wszystkim złotego porządku. Na chwilę obecną możemy jedynie zgadywać, co to oznacza dla ziem pomiędzy i dla nas. Miquella będzie wrogiem, sojusznikiem, przewodnikiem, a może wszystkim po trochu. Moja robocza teoria jest taka, że najpierw spuścimy mu oklep, a potem zaczniemy wymieniać uprzejmości. A może najpierw przeprowadzi nas przez kawałek wątku, a potem pójdzie na ostre? Mogę jedynie mieć nadzieję, że spędzimy trochę więcej czasu z tak intrygującą postacią. Po tych trzech godzinach wygląda na to, że Miyazaki wie, co robi. Wraz z From Software dostarczy godne dopełnienie podróży zmatowieńców. Innowacji nie ma tu wiele, ale znajdziemy ich dość, by nie poczuć się oszukanymi. To dalej ten sam projekt i podejście twórcze. To podobne problemy z balansem, to samo wyzwanie i ten sam rodzaj piękna. Piękna, które teraz najprawdopodobniej zostanie podkreślone ostatnim zamaszystym pociągnięciem pędzla. A potem nie będziemy sobie w stanie wyobrazić, jak Elden Ring bez tego wyglądał.